O metrybuzynie, tebukonazolu i, cóż, prochlorazie. O tym wszystkim będę mówił w najbliższą niedzielę. Dlaczego na tak dalekie tematy jak wycofanie metrybuzyny i tebukonazolu powinniśmy mówić i myśleć już dzisiaj? Co i jak z wycofanym prochlorazem i czemu, mimo że trwają w Polsce siewy, powinniśmy zastanowić się nad zainwestowaniem, jeżeli posiadamy jakiekolwiek środki, właśnie w to, co za chwilę może zniknąć. O tym wszystkim w niedzielnym wykładzie na hektarwiedzy.pl. Kłaniam się nisko, serdecznie zapraszam. Moi drodzy, w dzisiejszym zwiastunie, w dzisiejszej wypowiedzi chciałbym poruszyć bardzo ważny temat. Temat, o którym ja dość często mówię, a mianowicie o wizerunku, o postrzeganiu rolnika przez konsumentów i o tym, jakie zagrożenia przechodzą nam od prawej do lewej, na które my nie zwracamy uwagi. I to jest bardzo złe, bo nam się wydaje, że nas to nie dotyczy. Kochani, na pewno słyszeliście, ostatnio ukazała się taka afera, w której odkryto, że pewna firma z Polski, link macie pod tym materiałem, obejrzyjcie sobie kilka artykułów, pewna firma z Polski wprowadzała do Polski od stycznia prawdopodobnie 2020 roku produkty, które wchodziły w skład paszy. Paszy dla drobiu, paszy dla trzody. I oczywiście tak naprawdę trzeba powiedzieć jasno, chodziło o pewne tłuszcze techniczne, tak, które zgodnie z prawem miały zgodę i tylko i wyłącznie zgodę na to, żeby być wykorzystywanym do na przykład produkcji smarów, paliw, olejów itd., itd., bo to są szerokie zastosowania. Tymczasem ktoś wpadł na genialny pomysł, żeby tak naprawdę wprowadzić to gdzie? No wepchnąć w sektor spożywczy, tak? Nie pierwszy raz, pamiętamy przecież słynną aferę z solą drogową. Kochani, co jest w tym takiego strasznego? Pomijam, że ktoś przekręcił na tym ogromne bańki, że mówi się o prawie 200 milionach i że być może finalnie nic nikomu się nie udowodni. Mniejsza o to. Co jest dla nas groźne jako dla sektora rolniczego? Bo oczywiście wszyscy to oleją, za miesiąc zapomną, bo wiadomo, świat ma ważniejsze problemy, a my tak naprawdę przejdziemy do porządku dziennego, że no właśnie, że jeżeli ktoś usłyszał tę informację w jednej telewizji, w drugiej, w radiu, a nie ma styczności z rolnictwem, nie posiada rodziny na roli, czyli po prostu jest typowym konsumentem, który pracuje, żyje w mieście i tak dalej, To ktoś taki, kto słyszy, słuchajcie, być może mięso, które spożywacie, zostało wyprodukowane przy użyciu toksycznych preparatów, toksycznych pasz, zawierających rakotwórcze dioksyny itd., itd. I w ogóle nie będzie istotne, że ktoś to potem sprawdzi i zweryfikuje. Istotne będzie to, że kolejny raz konsument pomyśli sobie, że jednak ten rolnik to nie jest bezpieczny temat. No bo jak ja kupuję tą szynkę, albo ten schab, albo jakiś pasztet, no to ja się teraz będę bał. No bo jak ja mam wiedzieć, czy akurat ten mój plasterek, czy ta moja kiełbasa, czy to moje pętko, to jest z tymi dioksynami, czy bez dioksyn, czy ja zżeram tłuszcz ten taki przemysłowy w tym, czy ja nie zżeram. Przecież tego nikt nie sprawdzi. Mało tego, przerażające jest to, że jestem niemal przekonany i daj Boże, żebym się pomylił, że ktoś pokusi się w Polsce i postara o to, żeby puścić w telewizji listę firm, których produkty są bezpieczne i których to produkty nie miały styczności z tymi półproduktami. Czyli mówiąc wprost, które firmy wyprodukowały kiełbasę, cokolwiek z mięsa, tak, gdzie ono jest bezpieczne, żeby ten konsument się nie martwił. To teraz zobaczcie. To wszystko jest efekt zakichanej globalizacji. Bo spójrzcie, firmy produkujące pasze szukają jak najtańszych półproduktów, no bo chcą zarabiać coraz więcej. No więc szukają różnych rzeczy, nie zawsze mogą pewne rzeczy sprawdzić, a przynajmniej tak mi się wydaje. Więc okej, firmy, które zajmują się dystrybucją potem pasz, które też na tym zarabiają, też szukają rozwiązań często najtańszych albo okazji nowych. Rolnik, który w Polsce ma nóż na gardle, a w produkcji wieprzowiny, czyli w hodowli trzody to w ogóle jest dramat, on w ogóle szuka oszczędności, więc też szuka różnych alternatyw. On liczy na to, że państwo, które uwielbia w Polsce kontrolować rolników, a na poziomie ASF-u i ptasiej grypy to już w ogóle jest ewenement, tu jest chyba rekord rekordów, powinno się medale dawać niektórym urzędnikom, tak naprawdę jest to kontrolowane na okrągło, więc ja mam świadomość tego, że jeżeli mnie się kontroluje, tak, bo zajmuję się hodowlą taką czy inną, no to chyba produkcję paszy też się kontroluje. A to się nagle okazuje, że nie. Że przez cały 2000, 2001 i połowę 2002 roku nikt się nie kapnął, że to, co wchodziło do nas z zagranicy, to wchodziło w ogóle nie wiedzieć dlaczego Tu czy ówdzie, wpadało tam, gdzie nie powinno wpadać, szło to do paszy, paszy się nie kontrolowało, a przynajmniej chyba nie z taką częstotliwością jak rolników na ASF i na ptasią grypę, i ich hodowlę. I myślę sobie tak, z czego to może wynikać? Że urzędnicy uwielbiają tłuc rolników, a z sektora dalszego, który jest związany z rolnictwem, niekoniecznie. Myślę sobie teraz, czy ci urzędnicy odpowiedzą, bo z mojej perspektywy, jeżeli wizerunek tego, co robię zawodowo, czyli produkuję mięso, został nadszarpnięty, to potencjalnie ileś procent konsumentów mogło powiedzieć: o nie, to skoro tak, to ja już po kiełbasę nie łażę, na pewno nie po polską, może po zachodnią, bo może tam jest lepiej. W to miejsce poczekam sobie, zjem sobie same warzywka, odejdę od mięsa, albo poczekam może na te syntetyczne kotlety, bo tam na pewno nie będzie dokładanych żadnych wynalazków, to będzie na pewno bardzo bezpieczne. I oczywiście możecie się z tego, co mówię teraz, szydzić, możecie się śmiać, tylko prawda jest taka, że ileś procent konsumentów w Polsce w ten sposób właśnie pomyśli. Że oto kolejny raz udowodniono nam w telewizji, że rolnik to nie jest bezpieczny producent żywności. I tu moja ogromna prośba, nie śmieję się, mówię bardzo serio, nawet do tych, którzy się w tym momencie śmieją z tego, co mówię, udostępnijcie to. Dlatego, że ludzie muszą wiedzieć, że to, że w ogóle doszło do takiej sytuacji, to nie jest wina rolników. To nie jest wina nasza, naszego sektora. To jest wina tych ludzi, którzy uwielbiają kontrolować wszystko, tylko nie ludzi odpowiedzialnych za w tym momencie produkcję pasz. Myślę, że powinno być tak, że państwo powinno nam gwarantować jakość, a nie tylko tłuc rolników z poziomu kontroli i szukania dziury w całym. Dlatego, że jeżeli śledzimy dobrostany i całą tą resztę, i tu rolnicy dobrze wiedzą, o czym mówię, to powinniśmy śledzić też ludzi, którzy z nami współpracują, od których my coś kupujemy, co ma deklarowaną jakość i ona powinna być nie tylko na papierze. Myślę sobie, że ktoś powinien beknąć teraz i powinien w tym momencie i w każdym takim wydarzeniu, no niestety, ale z funduszu, z budżetu państwa na odrobek i na odrobienie strat wizerunkowych powinien pójść jakiś przekaz, tak, że to był incydent, że to już jest wyprostowane, że konsument się nie ma czego obawiać i nadal powinien, autentycznie mówię całkiem serio, nadal powinien nie bać się kupować polskiej żywności, w tym przypadku polskiego mięsa. Bo nawet jeżeli odejdzie od polskiego mięsa i od polskiej żywności produkowanej przez polskiego rolnika jeden konsument na 100, to tu jest jeden, tam jest drugi, tam jest trzeci i te argumenty powoli, powoli zbierają się i dają nam efekt kuli śnieżnej. Na początku jest to mała piguła. A skąd wiecie, jak będzie postrzegał nas polskie rolnictwo konsument polski za 3, 4, 5 lat?
Zastanówcie się nad tym, bo my mówimy, ale mogło do tego dojść, ale ktoś przepierniczył kupę kasy, ale ktoś zarobił na tym oszustwie. A czy jesteśmy w stanie oszacować, ile stracimy na tym wszystkim jako wizerunek, jako producent żywności i jak bardzo konsumenci zaczynają cały czas zmieniać swoje nawyki żywieniowe? Bo dla mnie konsument jest bardzo ważny. Uważam, że musimy i oczekiwać od władzy, że będą kontrolować nie tylko nas jako rolnictwo, ale też ludzi, którzy z nami handlują, ale też będzie zachowany prawdziwy przekaz, że polskie rolnictwo jest bezpieczne, że jest ono wartościowym producentem żywności i nie mamy się czego ani bać, ani wstydzić. I to właśnie dzisiaj chciałem Państwu po prostu powiedzieć. Gdy w niedzielę zjecie śniadanie i pomyślicie sobie o co nas jeszcze zaskoczy, to obejrzyjcie sobie mój wykład, ten, który właśnie o 8 rano się ukaże, ten na hektarwiedzy.pl. To będzie coś, co jest istotne dla każdego rolnika w Polsce. Wierzcie mi, wiem co mówię, dla każdego, kto prowadzi produkcję roślinną, niezależnie od gatunku, bo tak szeroki jest ten temat dotyczący wycofywania substancji aktywnych, a konkretnie tych trzech. Zatem widzimy się i słyszymy się w niedzielę, 8 rano. Kłaniam się nisko, do zobaczenia.